Cieszą trzy punkty, cieszy, że zamknęliśmy to w trzech setach, bo tak z takim nastawieniem tutaj przyjeżdżaliśmy. Jednak drugi set o dziwo był dość wyrównany i mogło to się skończyć różnie, więc fajnie, że tą końcówkę dowieźliśmy. No, przeciwnik był z dołu tabeli, ale pokazał, że u siebie jak na chwilę się rozluźnisz, no to może być groźny i gdzieś tam potrafi urwać seta albo punkty.
Byliśmy faworytem, <clears throat> wywiązaliśmy się z naszej roli, ale nie było to łatwe spotkanie, na pewno przyjeżdżając na taką halę, a dawno nie pamiętam, żebyśmy na takiej hali grali mecz, tak specyficznej, tak małej, ciemnej, wysłużonej. I tutaj mogli gospodarze być naprawdę groźni, ale w pierwszym secie narzuciliśmy swoje tempo gry, zagraliśmy bardzo dobrze blok obrona. Zagrywek też zbyt wiele nie zepsuliśmy, pozwoliło nam to odskoczyć od początku seta i kontrolować jego przebieg. A w drugiej secie trochę nerwówki, gra punkt za punkt i no, końcówka mogła potoczyć się różnie. W trzecim wróciliśmy do swojej gry, znów kontrolowaliśmy grę na siatce i skończyło się 3-0 dla nas.
Wszystko zgodnie z planem. Cieszymy się z kolejnego zwycięstwa w drugiej lidze. Wiedzieliśmy, że nie możemy zlekceważyć rywala i na szczęście udało nam się szybko wygrać. No dzisiaj faktycznie parę razy przyjąłem na drugą stronę, parę razy niedokładnie. Spodziewałem się tego, bo mamy tutaj troszkę mniejszą salę. W ataku na szczęście poszło mi dobrze i udało mi się razem z drużyną odnieść zwycięstwo.
Na pewno to, że nam się potknęła noga w Będzinie, troszkę spowodowało, że w tabeli musimy oglądać za siebie, a mogliśmy mieć już spokojny, spokojny byt w playoffach. Liczę, że ta drużyna będzie grała z każdym meczem coraz lepiej. Ten trudny, długi okres pomiędzy ostatnim meczem przed świętami a pierwszym meczem po świętach trochę wybił nas z rytmu, ale teraz z każdym treningiem było widać progres u każdego z zawodników i na pewno będziemy się lepiej prezentować w następnych spotkaniach.